Siema, chciałem tylko powiedzieć, że film, który za chwilę zobaczycie, y, potrwał mi bardzo długo z, w zmontowaniu i bar bardzo długo ogólnie mi trwał. Y, no w sumie nie wiem, czy bardzo długo, ale, na, ale no po prostu wiecie co. Próbowałem go nagrać najlepiej, jak potrafię, więc jeśli czegoś nie dociągnąłem albo coś źle zrobiłem, to mi powiedzcie. Dobra, nara. Siema, to jest dzisiaj na V M C ogólnie Minecrafta Bedrock Edition, ponieważ czemu nie? Czekajcie. Będzie mała ścinka. O. Dobra. Ten czas sobie przeniosę to na drugi ekran. I to jest coś z jakiegoś powodu zepsute. Tak trochę. Nieważne, zalogujmy się. Bedrock. Weźmy Bedrocka, ponieważ on nie ma problemu z movementem. Jeszcze, ale mam ogólnie do was takie pytanie. Jak ktoś wie, jak naprawić movement, w sensie wiecie, na Javie. Jak się zagra... No, kur... Weźcie, walcie już to. Dobra, znam lepszy pomysł, tak szczerze. Jak tutaj będzie wszystko działać, to będę nagrywać na V M C, ponieważ y, jest to dokładniejsze, jak patrzę. Tylko rozdzielczość jest jakaś lepsza. No. Download. A. A i pierwsza rzecz, taka porada, że wiecie, włączacie, widzicie, chcecie sobie spersonalizować kompa, co nie? Personalizacja, widzicie. Możecie, nie możecie. Instalujecie WinAero Tweaker i następnie w tym oto WinAero Tweaker trzeba znaleźć jedną taką zakładkę.
Wam tutaj tak przybliżę, bo łatwiej zauważyć to, co właśnie chcę pokazać. Właśnie ta tutaj. Musicie zaznaczyć to wszystko. Teraz czekajcie. Sorry, że taki, wiecie, no. To jest filmik na szybko robiony. Ogólnie. No i... No i chwila. No, widzimy. O, no tak. To teraz klikacie sobie tutaj. I jak widzicie, da się, da się analizować. Ja was też pobiorę. Sorry, że tak długo. Zamknij się. Te, z których okienka wyskakują, są denerwujące. I za chwilę sprawię jedną rzecz. Dobra. Halo? Chwila. Nie chce mi jakby podłączyć. Tylko mi ten błąd wyskakuje i znika. Nieważne. Dobra, jestem. I gówrok się dalej instaluje. Zaje fajnie. Będziemy czekali wieczność. Dobra, tak to się robi, bo już mam dosyć. Jeszcze to jakoś tak Chwila. To jest. Mam to. Mamy to, jest.
Dobra. Mm. Walić. Szybciej. Dobra. Próbujemy. Czy będzie problem, czy nie będzie? I... Hmm. Dobrze działa. Nawet. No tutaj. Dobra. Dobra. Działa dobrze. Nie mogę z tego, dobra, nara. Dobra. Że to bye bye, żegnam wam się. No, z wami się na V M C, bye bye.